Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w tym wydaniu specjalnym. Dzisiaj z gościem specjalnym. Moim gościem jest Magdalena Boczarska, odtwórczyni głównej roli w nowym filmie, który wchodzi, polskim filmie, który wchodzi na ekrany kin w Wielkiej Brytanii. Cześć Magda, witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, witam, witam Ciebie, witam Państwa bardzo serdecznie. Zdaje się, że jeszcze jest chyba Irlandia w tym samym czasie.
Do Irlandii nie wiem, czy my docieramy, ale to znaczy, że Wyspy brytyjskie, czyli wyspa Wielka Brytania i Irlandia.
<laughs>
My mamy tutaj wici tylko o Wielkiej Brytanii, no ale to im, im więcej, tym lepiej. Film do ogólnej dystrybucji w Wielkiej Brytanii wszedł już w piątek, czyli kilka dni temu, w piątek trzeciego marca. I powiem Ci, że kiedy sprawdzałam listę kin, to rzadko się zdarza, żeby którykolwiek film wszedł do takiego, do takiej, do takiej popularnej dystrybucji. To jest lista, myślę, że około dwustu kin, w którym można ten film obejrzeć. Także dzisiaj mamy tą wspaniałą możliwość, żeby porozmawiać z Magdą, odtwórczynią roli Olgi, czyli odtwórczynią głównej roli w filmie Heaven in Hell. Dziękuję Ci za przyjęcie zaproszenia.
Bardzo proszę, tutaj z tych moich zimowych, mroźnych, górskich okoliczności, tak.
No właśnie, u Ciebie jest śnieg.
<laughs>
Czy jesteś w Polsce?
Tak, jestem w Polsce, w Karkonoszach. Mhm.
U nas, u nas też jest zapowiedź śniegu, więc, więc tym, tym razem nie będziemy Wam zazdrościć.
<laughs>
Bo zawsze...
Śnieg, śnieg jest ekstra. Bardzo, bardzo lubię zimę, tak.
U nas rzadko się zdarza śnieg, ale podobno ma być. Jeszcze takie ostatnie podrygi. Ostatnie podrygi. Tak jak powiedziałam, ci, u których spadnie śnieg i u których będzie zimno, to bardzo dobrze mogą się zagrzać w kinie. Film dwie godziny w cieplutkim kinie się można zagrzać i właśnie w tym filmie gra Magda. No i krótko mówiąc, podsumowując, jest to film o samotnej, dojrzałej kobiecie. Olga jest sędzią, ma dorosłą córkę, jest samotna po czterdziestce i po tak zwanych przejściach. On,
No ja bym, ja bym powiedziała, tak, no daję ci skończyć. Mhm.
<laughs> on jest młodym i przystojnym obcokrajowcem.
<laughs>
No i ich drogi się spotykają. Powiedz mi w takim razie o twojej bohaterce Oldze.
Dla mnie to jest w ogóle przede wszystkim film o miłości i to mnie najbardziej urzekło w tym scenariuszu, że jest to film o miłości i o różnych aspektach tej miłości. To znaczy to jest film o miłości kobiety do mężczyzny, mężczyzny do kobiety. Jest też o dość niełatwym obliczu macierzyństwa i o miłości do córki i, i matki do córki, trudnej, niełatwej i też o szukaniu drogi do siebie na nowo, ale też, co mnie bardzo w tym scenariuszu urzekło, to jest film o miłości do siebie samej i o tym, że czasami jeden krok dzieli nas od tego, żeby jedna decyzja dzieli nas od tego, żeby, żeby nasze życie się zmieniło i że najczęściej za tą decyzję jesteśmy odpowiedzialni my sami. To, co jeszcze takie jest dla mnie bardzo, co było dla mnie ważne w tym scenariuszu, to to, że on porusza parę takich tematów, które mogą wybrzmieć i które są, którą, które, które bardzo chciałam, żeby zostały usłyszane. To znaczy ciągle um, on jest dużo młodszy, piętnaście lat młodszy, Nie wiem jak w Anglii, ale jeżeli chodzi o Polskę, to mam takie poczucie, że ciągle panuje taki ostracyzm społeczny trochę. To znaczy jest to coś, co, co, co odchodzi od normy i budzi to jakieś takie oburzenie w społeczeństwie. Nie, nie, nie generalizuję tutaj absolutnie, ale ciągle ta sytuacja, kiedy partner jest dużo młodszy od swojej partnerki, od kobiety, budzi zupełnie inne dyskusje niż w zupełnie odwrotnym przypadku. A moja, moja bohaterka jest rzeczywiście atrakcyjną kobietą po czterdziestce, która jest w pewnym takim uśpieniu emocjonalnym, jest po przejściach i właściwie dla samej siebie jakby nie ma takiej ani potrzeby, ani że akcja scenariusza i filmu zastaje ją w momencie, kiedy los stawia na jej drodze obiekt w postaci zupełnym przypadkiem, przypadkiem przystojnego Włocha i co dalej, kiedy, no, kiedy tak naprawdę budzi to sprzeciw jej środowiska, rodziny, mamy i córki.
Ale no właśnie, do tego dojdziemy. Ale absolutnie masz w stu procentach rację. Stereotyp jest taki, że to on jest starszy i bogaty, a ona jest młodsza i piękna. Rzadko się mówi o tym, że to właśnie kobieta po czterdziestce, ustawiona z pozycją, może zainteresować się młodszym o piętnaście lat chłopakiem. Także tutaj ten film absolutnie burzy ten stereotyp.
Tak, ale też, tak, ale też myślę, że taka opinia jest też bardzo krzywdząca do mężczyzn młodszych, bo odbiera się im jakąś taką podmiotowość, ustawiając ich i ustawia się ich w roli przedmiotu, który odbiera się mu prawo do tego, że może pożądać starszej od siebie kobiety, że może mu imponować intelektualnie, że może pożądać, czyli że może mu się podobać fizycznie i że ustawia się ich w takiej konfiguracji, że na pewno szuka mamy albo że ona jest jego trampoliną do tego, żeby się odbił i do jakiegoś sukcesu, więc, więc wiem, a też no my jesteśmy już właściwie nasza przygoda, w Polsce film ciągle w kinach, ale um, nasza przygoda, zrobili, mamy całkiem niezły, niezły wynik, jeżeli chodzi o dystrybucję i o frekwencję widzów w kinach, ale wiem, że ten film właśnie emocjonalnie bardzo porusza i dla mnie to jest super nagroda, bo jeżeli film nie budzi emocji, albo jeżeli się widzowie, tutaj głównie kobiety, ale też myśleliśmy o mężczyznach, nie, nie identyfikują z bohaterami, nie widzą w tych bohaterach siebie, nie przeżywają tych emocji, nie chcą tej historii, no to to, co robimy, nie ma w ogóle żadnego sensu.
Tak. Ale oczywiście każdy film, każdy dobry film musi budzić pytania. Widz wychodząc z kina zastanawia się, a co ja bym zrobiła w tej sytuacji, jak ja bym się zachowała i tak naprawdę myśli oczywiście o tym, jak to dalej będzie, jakie będzie zakończenie, ale tego na pewno, na pewno nie zdradzimy.
Mhm.
Wróćmy jeszcze do tytułu filmu, bo to jest bardzo ciekawa sytuacja. Ja pokażę może plakat, który reklamuje ten film. To jesteś ty tutaj po prawej stronie, twój, twój partner filmowy Simone Susinna, który grał Maxa po, po lewej. Film nazywa się Heaven in Hell. Ten tytuł w języku angielskim również jest w dystrybucji polskiej, ale tutaj zastanawia mnie taka ciekawa sprawa, ponieważ taka literka L tutaj, czyli słowo hell, piekło, jest dodana w innym kolorze. I teraz tak, czy ten film mamy rozumieć jako Heaven in Hell, jako niebo w piekle, czy niebo na Helu, ponieważ akcja filmu odbywa się na Helu. Jak to jest?
No wiesz, to jest, to, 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 no to dokładnie, właśnie dokładnie tak jest. A poza tym czasami też taka parafraza z tych słów, że czasami z nieba do piekła jest bardzo blisko i odwrotnie. Z piekła do nieba też jest krótka droga. A poza tym też myślę, że wiesz, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą i um, każde uczucie, każda miłość, każda namiętność ma jakąś swoją cenę i myślę, że od tych stanów, które się mienią, wzajemnie do tych stanów sobie nawzajem jest bardzo blisko.
Dobrze, to wróćmy w takim razie do Helu. Ja obejrzałam film w zeszłą sobotę, co naprawdę zwraca uwagę, to piękne, przepiękne przedstawienie polskiej natury. Dzikiej, nieokiełznanej, polskiej, gniewnej momentami natury. Przepiękne przedstawienie. Powiedz mi, czy ten Hel odgrywał rzeczywiście rolę, czy to mogłoby być kręcone na przykład gdzieś tam w magazynie pod Łodzią, czy ten Hel jednak ma znaczenie dla filmu?
No, ja myślę, że Hel, szczególnie poza sezonem, kiedy nie ma tam ludzi, jest absolutnie piękny i malowniczy. To znaczy, to jest, wiele osób nawet z Polski tam nie trafiło, co dziwne, bo jest niesamowicie oblegany turystycznie w sezonie, ale na przykład Simo, mówię o Simonie, kto moim filmowym partnerze, on oszalał, jak tam przyjechał, w ogóle nie mógł wierzyć, że coś takiego jest w Polsce i dlaczego cały świat o tym, o tym nie wie. Hel jest niesamowicie malowniczy i rzeczywiście on się nam w tym maju i w czerwcu, bo wtedy kręciliśmy, pięknie tą swoją kapryśnością pogodową wpisał w ten scenariusz, od nostalgii po radość, bo rzeczywiście ta przyroda jest bardzo ważna i bardzo świadomie jest użyta w tym filmie, to znaczy ona też ma być dopełnieniem emocjonalności bohaterów.
Miłość, która nie powinna się wydarzyć. Tak jest zatytułowany, tak jest promowany ten film. No i tutaj sprawcą tego całego zamieszania jest Max, ten przystojny Włoch, który pojawia się niespodziewanie w uporządkowanym i trochę nudnawym życiu Olgi. Kim jest Max i jaką rolę on odgrywa w życiu głównej bohaterki?
No jest kimś tak skrajnie zupełnie innym od niej, ma też zupełnie inną mentalność i co najważniejsze, jest przede wszystkim w zupełnie kompletnie innym punkcie życia. Dzieli ich piętnaście lat różnicy. To też scenariuszowo sprytny zabieg, bo to jest partner, który równie dobrze może być dla mamy, ale też, co pokazuje nasz scenariusz, równie dobrze mógłby być partnerem dla jej właściwie dorosłej córki, więc Więc ta różnica wieku jest specjalnie tak umiejscowiona, że on jest jakoś tak dokładnie po środku. Natomiast jest kimś, kto ma całe życie przed sobą, nie ma za bardzo planów i jest tym triggerem, jeżeli chodzi o moją bohaterkę, że po prostu na nowo odkrywa siebie jako kobieta. Ale
Ale tutaj, Magda, muszę powiedzieć, że na pewno nie utrudnia tego bohaterce fakt, że jest on niewiarygodnie przystojny.
<laughs> no tak, to no nie wiem, bo wiesz, wydaje mi się, że jeżeli w życiu spotykasz takiego partnera, szczególnie jeżeli jest piętnaście lat młodszy od siebie, to tak jak moja bohaterka, masz um, pełne prawo sądzić, że nawet jeżeli uczucie, którym ciebie obdarza, jest szczere, to na pewno nie na długo i że, i że pewnie nie ma szansy być z tego nic, nic poważnego, ale Max jest niezłomny, idzie po swoje i robi co może, żeby, żeby też, jest też dużo bardziej odważny od niej w tym swoim uczuciu, dużo bardziej taki zero-jedynkowy, dużo bardziej prostolinijny, dużo bardziej otwarty.
Nie utrudnia jej tego. No dobrze, no a jeżeli mówimy o miłości, to e, z miłością wiąże się również miłość cielesna. I tutaj w tym filmie nie brakuje dość odważnych, e, ale pięknie pokazanych scen erotycznych. E, powiedz mi, czy trudno jest zagrać aktorsko takie sceny?
No, <clears throat> trudno opowiedzieć historię o miłości, pomijając tak ważną sferę w życiu człowieka, jaką jest erotyka. Rzeczywiście myśmy na te sceny kładli ogromny nacisk, wiedząc, że one muszą być osobnym bohaterem tej historii i, i że muszą być prawdziwe i wiarygodne. Też bardzo chcieliśmy, żeby były piękne i też w filmie mamy podmiotową bohaterkę i to też, myślę, bardzo odróżnia ten film od poprzednich produkcji twórców. Mówię o Tomku Mandesie, Ewie Lewandowskiej, czyli o trzystu sześćdziesięciu pięciu dniach, że tutaj przede wszystkim kobieta i też również w sferze i w, w seksie, w tej sferze jest podmiotem. I to było dla nas też kluczowe. No takie sceny kręci się trudno, bo yy, nagość, erotyka, przede wszystkim intymność, no są sfery zarezerwowane dla najbliższych, więc to nigdy nie jest łatwym, żeby się tak otworzyć i zapomnieć, żeby, żeby się otworzyć przed kamerą, ale to jest... My mieliśmy kilka miesięcy przygotowań, spotykaliśmy się, bardzo dużo rozmawialiśmy o emocjonalności bohaterów, a co za tym idzie o tych scenach. Długo mówiliśmy o tym, gdzie jaka scena erotyczna jest umiejscowiona w filmie, jaki ma być jej ładunek emocjonalny, jaka jest też narracja tej sceny, już nie mówiąc o tym, że je też przepróbowywaliśmy, ale my w gronie reżyser i operator Bartek Cierlica, reżyser Tomek Mandes spędziliśmy mnóstwo czasu, żeby we czwórkę o tych scenach dyskutować i tak naprawdę, bo to jest taki czwórkowy taniec zbiorowy, natomiast rzeczywiście w tym najbliższym gronie czterech osób te sceny były też realizowane. Bartek, który też sam szwenkował cały film, czyli był nie tylko autorem obrazu, ale też autorem zdjęć.
Sam, sam trzymał kamerę w rękach i Tomek Mandes, który z takim klamszelem stał z małym monitorem non-stop przy nas, oddychał nam właściwie na karku i to był ten najbliższy taki nasz, cała reszta była nieobecna, więc, więc w tym czworokącie te sceny realizowaliśmy, a cała reszta była nieobecna też po to, żeby zapewnić nam maksimum komfortu.
No właśnie, miałam o to zapytać, czy, bo wiesz, z mojego punktu widzenia to tak równie dobrze to mogło być tak, że wy gracie taką scenę naprawdę intymną, a tu na przykład ktoś otwiera puszkę z kolą e, e, za kamerą, albo na przykład je kanapkę i obiera pomarańcza.
No, myślę, że to się bardzo rzadko zdarza. Ekipa to też są ludzie filmu, którzy są tak taktowni, że myślę, że nagość i takie sceny nikogo już nie szokują. Każdy wie, że to jest niezwykle trudny element naszej pracy, która wymaga komfortu i skupienia i że ekipa musi nam też ten komfort i skupienie zapewnić. Ale powiem Ci, że te sceny erotyczne i sceny nagości wcale nie były dla mnie najtrudniejsze. W tym filmie dużo bardziej trudne było dla mnie obnażenie się emocjonalne. I to są też sceny, w których ekipa zazwyczaj robi wszystko, żeby jak najbardziej usuwać się gdzieś w cień, pracować w sposób jak, najma, jak najmniej dla nas widoczny, żeby nam tę intymność i, i komfort i skupienie zapewnić.
To jeszcze tylko jedno pytanie o te sceny erotyczne. Czy zdradzisz nam jakieś e, pikantne szczegóły? I co mam na myśli? Jakieś wpadki? Jak to się robi? Czy to wszystko idzie z, e, zgodnie z planem? Czy tam na tej plaży wam nie było na przykład zimno? Czy
No nie, no, nie jest tajemnicą, my kręciliśmy, szukaliśmy tego słońca, maj był nieprawdopodobnie zimny i te sceny, które na przykład scena, nasza scena seksu na, na łodzi było jedenaście stopni i przeraźliwie zimny wiatr. Myśmy się zastanawiali, czy tej gęsiej skóry nie będzie widać w kamerze, ale jej nie widać w obrazku i wygląda to przepięknie, natomiast myśmy rzeczywiście walczyli z ogromnym zimnem. Też ta scena, mamy scenę bliskości na plaży. Zaczynaliśmy o godzinie czwartej rano świtowymi zdjęciami, kompletnie nadzy, gdzie cała ekipa też wyubierana w North Face'y, w właściwie jakby szli na biegun polarny w ubrania, więc to, no to rzeczywiście no to też taki właśnie dość zabawne kulisy kręcenia takich scen. Co jeszcze mogę powiedzieć? No to, że my tam, gdzie, jeżeli chodzi o strefy intymne, to jesteśmy w pełni absolutnie zakowerowani po to, żeby ten komfort bezpieczeństwa był jak, też jak, jak najbardziej, jak najdalej posunięty.
zakowerowanie, czyli po prostu to są jakieś, nie wiem, jakieś naklejki, czy, czy co to jest?
Tak, przemysł filmowy wymyślił takie rzeczy, tak, to są specjalne, <laughs> to są ochraniacze po prostu na intymne części ciała, tak.
A, no to to jest... Rozumiem. To, to,
Takie jak najmniej widoczne w kamerze, tak.
to ma sens, to ma sens. Wiesz, ja myślę, że Simone, który jest Włochem, on nie jest przyzwyczajony na pewno do takich temperatur, wychowując się na plaży gdzieś w słonecznej Italii.
Z Sycylii, tak, Sycylijczykiem.
Sycylii, no jeszcze, jeszcze lepiej. No właśnie, powiedzmy, porozmawiajmy o nim, ponieważ ty doświadczona aktorka, a on, nazwijmy to, utalentowany amator.
Jak to zadziałało?
No, amator, który miał już dwa filmy za sobą, ale rzeczywiście po raz pierwszy zmierzył się też z takim ładunkiem, gdzie bardziej od niego wymagano też, żeby grał, a nie tylko, żeby też, nie tylko jego fizyczność była użyta, ale też wymagano od niego użycia, użycia emocji. No to było bardzo ciekawe doświadczenie, ponieważ musieliśmy się jakoś nawzajem przeprowadzić z moim aktorskim dużym doświadczeniem, z jego brakiem doświadczenia przy ogromnej chęci zbudowania wiarygodnej postaci. Myśmy się też bardzo zakumplowali. No, miesiąc przed pierwszym klapsem spędzaliśmy ze sobą bardzo dużo czasu i my we dwójkę jeszcze do tego Tomek Mandes, reżyser, i, i, i jakoś tak nawzajem ze sobą się oswajaliśmy. To, co też było bardzo cenne i fajne, to to, że był też bardzo otwarty na, na sugestie, na uwagi i też no, bardzo tego chłonny. Ale to było bardzo ciekawe.
Właśnie miałam powiedzieć, że chyba trudno film o takim ładunku emocjonalnym zagrać z kimś, kogo się po prostu nie lubi, więc wydaje mi się, że to, co mówisz, że poznaliście się, że, że...
To było, myśmy, myśmy też w pewnym sensie oboje wiedzieli, że jesteśmy na siebie skazani. To znaczy, że jeżeli nie obdarzymy się nawzajem uczuciem i nie wytworzymy tej, tego uczucia na, na użytek filmu, to też widz się w tę historię w ogóle nie zabierze.
<laughs> Tak.
To znaczy, no wiedzieliśmy, że jeżeli my to uczucie między nami wytworzymy, oczywiście do tego była nam po prostu potrzebna otwartość, sympatia. Myśmy się też bardzo zakumplowali, byliśmy też bardzo na siebie otwarci i się bardzo do tej pory lubimy, ale też wiedzieliśmy, że musimy właśnie w pełni się na siebie otworzyć i zaakceptować, że, że gdzieś to nie jest, że decydując się na udział w tym filmie, że są pewne rzeczy, oczywiście wszystko jest przez nas grane, ale oczywiście jeżeli masz otwartość na, na drugiego człowieka, to, to pewne rzeczy przychodzą dużo prościej.
No dobrze, no jest to film o miłości, tak jak powiedzieliśmy, już powiedzieliśmy o tej miłości pomiędzy kobietą a mężczyzną, ale tam również jest bardzo silny wątek miłości macierzyńskiej i tych trudnych stosunków matki z dorosłą córką. Jak ty oceniasz ten wątek, który jest naprawdę no, no bardzo trudnym i, i naprawdę psychologicznym przeżyciem bohaterki i na pewno każdy, kto ogląda ten film, myśli o tym. Każda matka, która ma dziecko dorastające, młodsze, młodsze czy starsze, myśli o tym, o tym macierzyńskim aspekcie.
No, ja jestem, tak, ja jestem mamą pięciolatka, daleko mi jeszcze do, do, do wieku, daleko jemu jeszcze do, do wieku mojej filmowej córki, ale na pewno fakt, że, że jestem mamą, wyczulił mnie bardzo na tę relację. Ona była dla mnie nawet w pewnym sensie dużo ważniejsza niż relacja z moim, znaczy nie z moim filmowym partnerem, ale relacja damsko-męska w tym scenariuszu, bo ja wiedziałam, że jeżeli nie obronię jej jako mamy, to widz w ogóle za nią nie podąży i nie, nie, nie będzie jej kibicował i nie, nie zabierze się w podróż z tą bohaterką. I mm, z Kasią Sawczuk <clears throat> no, też bardzo dużo spędziłyśmy czasu przed pierwszym klapsem, wzajemnie dyskutując o tej relacji, się poznając. Ja zasugerowałam też konsultacje psychologiczne, bo wiedziałam, że w przypadku takiej relacji bardzo łatwo będzie uderzyć w taki ton, który może zabrzmieć banałem, że bardzo szukaliśmy też prawdy i, i, i ta emocjonalność tej relacji i, i prawda, która miała w niej wybrzmieć, była też dla nas bardzo kluczowa.
Powiem Ci, że <clears throat> dla mnie najbardziej emocjonalną, taką najbardziej przeszywającą sceną to jest scena właśnie pomiędzy Tobą a, a, a Twoją filmową córką na łodzi.
Na łodzi, nie?
Zresztą mistrzostwo, mistrzostwo po cie-, przez Ciebie zagrana.
Tak, na łodzi.
Moim zdaniem najtrudniejsza scena w całym filmie. I wiesz,
Tak, dla mnie też to była najtrudniejsza scena, tak. Mhm.
prawda, takie obnażenie się, pokazanie siebie jako bohaterki, jako osoby dalekiej od ideału. Tutaj nawet nie mówię nieidealnej, ale dalekiej od ideału, od, od osoby, która mimo swojej pozycji, wydawałoby się kobiety wykształconej, popełniła naprawdę bardzo poważne błędy. I przyznając się do tych błędów, rzeczywiście ta, te, te emocje wylewają się. Czy to rzeczywiście też była dla Ciebie najtrudniejsza scena i na ile identyfikujesz się z tą kobietą nieidealną, matką nieidealną?
Znaczy, to była dla mnie najtrudniejsza scena w całym filmie, natomiast um, ja też bardzo lubię ten film za to, że tą sceną przekroczyłam jakiś też swój aktorski y, Rubikon. Często powtarzam, że na palcach pewnie jednej ręki mogę powiedzieć, jakby gram wiele bardzo emocjonujących ról, ale nie tak często zdarza się zagranie jakiejś sceny, że dotykasz w sobie jakichś takich strun, których jeszcze w sobie nie znałaś, które, że, że ta podróż aktorska, że w którymś momencie wychodzisz poza ramy swojego aktorstwa. Natomiast um, ja bardzo też lubię tę scenę i dla mnie było bardzo ważne, żeby też moja bohaterka nie była kimś idealnym, żeby była jak puzzle zlepiona z bardzo różnych też, żadna z nas nie jest ani idealna, każda z nas ma, może nie każda, ale większość z nas, nawet jeżeli wiemy, że jesteśmy atrakcyjnymi kobietami, mamy jakieś kompleksy, jakieś swoje też smutki, troski, niedociągnięcia. Bardzo mi zależało na tym, żeby skonstruować bohaterkę, która będzie nie wielowymiarowa i nieidealna, bo wiedziałam, że tylko też wtedy widzowie będą się mogli z nią utożsamić.
No właśnie, wracając jeszcze do takich technicznych stron filmu, powiedz mi, jak to wygląda z punktu widzenia Ciebie jako aktorki, kiedy dostajesz scenariusz, czy Ty wiesz, że się zgodzisz na ten film, czy Ty czytasz ten scenariusz, czy się zastanawiasz, czy bierzesz udział w, jakim ka-, w jakimś castingu? Jak to było w przypadku tego filmu? Czy od razu wiedziałaś, że chcesz to zrobić?
<clears throat> Nie, nie od razu. Nie jest tajemnicą, że twórcy tego filmu zrobili wcześniej trzysta sześćdziesiąt pięć dni, który nie jest artystycznie moim rodzajem kinematografii w ogóle, chociaż jest gigantyczny światowy sukces i ja na spotkanie z nimi szłam raczej nastawiona na odmowę, <clears throat> ale pomyślałam sobie jakoś, chciałam dać szansę temu spotkaniu, pomyślałam sobie, że najwyżej odmówię twarzą w twarz. Bardzo też o mnie zabiegali, mówiąc mi, że jeżeli ja się w tym filmie nie zgodzę zagrać, to ten film nie powstanie.
Myślałam, że to sprytny sposób wzięcia mnie pod włos, ale już po jakimś drugim czy trzecim spotkaniu, właściwie już po pierwszym, ale zorientowałam się, że mam przed sobą bardzo świadomych twórców, którzy chcą wyruszyć w zupełnie inną podróż i zrobić przede wszystkim film o podmiotowej bohaterce dla kobiet. I też zobaczyłam, że jest szansa na opowiedzenie, oprócz, umówmy się szczerze, ten film jest filmem komercyjnym i mainstreamowym, ale um, oprócz rozrywki y, zobaczyłam, że jest szansa poruszenia paru wątków, które mogą być po prostu ważne i które mogą coś w widzach, w widzach zostawić. No więc tak.
Super. I właściwie ostatnie pytanie. Jak myślisz, dla kogo jest ten film? Czy to jest film dla kobiet? Czy to jest film również dla panów? Powiem Ci, że kiedy ja byłam w kinie, to było pół na pół. Również było, było kilku panów. Jak według Ciebie to wygląda?
A to super, bo pewnie dlatego, że kobiety zabierają swoich partnerów do kina. Jest taka, nie?
Nie, to było dwóch panów, dwóch panów było bez partnerek.
No proszę, bardzo ciekawe. Wiesz co, głównie tak, głównie myśleliśmy o, kobie- o kobietach, ale wiadomo, że filmy tworzy się ogólnie, nie, nie szufladkuje się ich. Targetem były głównie kobiety, to miał być film dla nich, natomiast ja myślę, że osoby w każdym wieku, bo myśl, ja już wiem, bo przecież wiele osób zobaczyło ten film, że identyfikują się z tym filmem kobiety w moim wieku po czterdziestce, ale też kobiety po pięćdziesiątce, po sześćdziesiątce, które też mają młodszych partnerów i które nie chcą żyć w ukryciu i które mówią, żyjemy z młodszymi partnerami, nie będziemy za to przepraszać, ale też młode dziewczyny, które widzą w postaci mojej córki siebie i też wychodzą poruszone bardzo tym wątkiem, więc a dla panów absolutnie też. A może jakiś pan jest związany ze starszą od siebie kobietą i wyjdzie z tego kina, weźmie ją za rękę i powie chrzanić wszystko, bądźmy szczęśliwi i wara komukolwiek od naszego szczęścia.
Magda, wydaje mi się, że to jest świetne podsumowanie, ponieważ ten film tak naprawdę, mimo że ma dramatyczne emocje, to na, na, tak naprawdę zostawia w, w tobie po obejrzeniu poczucie piękna, poczucie nadziei, poczucie właśnie tego, że prawdziwa miłość istnieje i wydaje mi się, że to wynosi się z tego filmu i czy nie jest to właśnie powodem, dla którego takie filmy powstają?
No dokładnie tak, właśnie to, to jeszcze to, co powiedziałaś, ten film ma piękną tą warstwę, jest piękna muzyka, świetna ścieżka dźwiękowa, piękne zdjęcia, więc fajnie, że on na kilku polach może, mam nadzieję, że przypadnie widzom do gustu. W Wielkiej Brytanii tym razem.
Mnie na pewno. <laughs> Mnie na pewno. Nadal film w kinach w Wielkiej Brytanii. Rzadka gratka dla miłośników polskiej kultury, rozrywki, że w mainstreamowych kinach w Anglii jest pokazywany polski film na taką skalę, więc zapraszamy do kin. A Tobie, Magda, naprawdę serdecznie dziękuję za zdradzenie tych, tych szczegółów i jestem bardzo wdzięczna.
Ja również.
Dziękuję i życzę Ci powodzenia zarówno z tym filmem, jak i powodzenia w przyszłości w Twoich przyszłych projektach.
Tak, ja Państwu dużo miłości, ciepła i, <laughs> i um, no to też chciałam powiedzieć jeszcze tylko, że tym filmem tak chcieliśmy trochę chuchnąć właśnie w skrzydła i zostawić trochę nadziei, ale cieszę się bardzo z tej dystrybucji i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
Dzięki bardzo. Dziękuję.